I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm coming.
Witajcie moi drodzy, a przychodzę do Was z horoskopem na pierwszy tydzień maja i teraz będę omawiała ryby. Zatem to będzie ostatni horoskop ten tygodniowy, zatem później będą kolejne horoskopy na kolejne tygodnie. I dlaczego zmiana z miesięcznych na tygodniowe? Bo mnie o to prosiliście. I z racji tego, iż dla mnie ważne są Wasze sugestie, Wasze podpowiedzi, Wasze wskazówki, no ale to też również biorę je pod uwagę. Jeżeli Wy byście chcieli o czymś odnośnie ezoteryki posłuchać, chcielibyście, abym się do czegoś odniosła, piszcie. Czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych. Możecie napisać do mnie na maila, na Facebooka, tutaj jak najbardziej. Możecie odszukać mnie na Instagramie, choć tam jestem, staram się być bardziej aktywna, ale macie bardzo, bardzo różne formy możliwości kontaktu, zatem zapraszam, zachęcam. Ja nie gryzę, każda Wasza wiadomość, staram się na każdą odpowiedzieć, jeśli nie od razu, to na pewno w ciągu tutaj 2 dni maksymalnie. Jeżeli mi coś umknie, to proszę dobijajcie się, bo czasem jest tak, że przeczytam, coś zajmie mnie i w tym momencie zapominam, po prostu najzwyczajniej w świecie zapominam. Odnośnie horoskopów, pochwalę Wam się czymś, kochani. Jest nowa przyjaciółka, a w przyjaciółce mój horoskop. Nie patrzcie na zdjęcie, jest mało twarzowe, w ogóle jest jakieś takie niekoniecznie fajne. A tutaj wyszło, jak to się zmniejszyło, no ale jest. A oczywiście jest błąd, zamiast agiatis jest Agatis. Po prostu brawo. Także no, bywa. Bywa. I teraz tak, moi drodzy, jest tutaj horoskop mojego autorstwa. Jest to chyba trzeci horoskop, który ja napisałam do przyjaciółki. Z przyjaciółką w ogóle się wiąże fajna przygoda ezoteryczna. A jeśli chcecie, żebym ją Wam opowiedziała, to możecie w komentarzach na dole, kochani, o tym wspomnieć jak najbardziej. No ale póki co. Horoskop dla rybek kochanych na pierwszy tydzień maja, co Wam przyniesie, ale moi drodzy, tutaj również mam dla Was niespodziankę, live, który będzie dla subskrybentów kanału. Osoby, które subskrybują kanał, będą mogły skorzystać właśnie z porady, zadać pytanie moim kartom i będzie to 29 Kwietnia. Zatem w tym dniu będziecie mogli tutaj zadawać pytania moim kartom. I jeszcze Was o tym poinformuję dodatkowo w osobnym filmiku. Zatem zaczynamy. Rybki. Pierwszy tydzień maja. Co też rybom tutaj się szykuje? Rybki. Rybki. Ojejusiu, karty lecą. Okej, ryby. Pierwszy tydzień maja, ryby. Powiem Wam tak, sytuacja, która na dzień dobry może wydawać się taką trudną, beznadziejną, a finalnie wyjdziecie obronną ręką. Mam wrażenie, że to Wy jako Wy wypracujecie sobie tą chwilę. O czym tutaj mowa? Bardzo ogólnie. A ja staram się bardzo rzeczowo i konkretnie na zasadzie, co poeta miał na myśli i dopasowywać do 5000 innych osób. A to jest tak, karta wieży na wyjściu. Karta wieży na wyjściu to jest uczucie takie, straciłem, tracę grunt pod nogami, coś mi się zawaliło, coś mi się tutaj nie do końca układa. Może to mieć związek z kwestiami tutaj międzyludzkimi w układach pracy. A zatem, jeżeli była taka sytuacja, że pokłóciliście się z kimś, czy też w jakiś tam sposób szef, szefowa wyraziła niepochlebną o Was opinię, że się obijacie i tak dalej, powiem tak, obronicie się, jeśli chodzi o tą kwestię, przezwyciężycie to, bo ta osoba nie zauważyła całej sytuacji, nie zauważa całego obrazu, tylko jakiś tam skrawek. Także podążajcie do przodu, wybronicie się. No dobrze, jak tam kwestie uczuciowe, kochane rybki, tutaj się dla Was rysują. Ryby, ryby, będzie się działo, będzie się dużo działo. No, mam pokazane tutaj, że osoba, jakby, którą znacie, doprowadzi Was do osób, dla kobiet oznacza to partnera na dłużej. Rybki samotne, które gdzieś tam szukają tego szczęścia w miłości. Mnie się pokazuje, iż mężczyzna, którego znacie, doprowadza Was do tak jakby docelowego, tak jakby Was przedstawia. Mam wrażenie, że ten mężczyzna, który jest na dłużej, może być z zagranicy, może mówić niekoniecznie Jak to mówi się cesarz przy świecie, mówi to mnie o mężczyźnie z zagranicy, bądź mężczyźnie, który mówi nie tym samym językiem, który właśnie wy. Tak to się rysuje. Także no dosyć ciekawie, jak w sprawach zawodowych może być taka burza, tak w sprawach uczuciowych całkiem przyjemnie. Tutaj karty pokazują, że te osoby, te ryby, które gdzieś tam ciągle nie mają czasu, aby wybrać się do rodziny, w odwiedziny, warto, aby to zrobić, bo jest ten brak konsekwencji, a z jakiegoś powodu tutaj karty to zaznaczyły. No dobra, zobaczmy, co tam w kwestiach zdrowia u Was, ryby kochane. Może pojawić się nawrót czegoś z przeszłości, coś takiego, co pojawia się na chwilę, a później znowu znika. Ta tendencja powrotna na zasadzie takiej, macie gorączkę, tak, podwyższoną temperaturę, no i na drugi dzień czujecie się dobrze i będzie powrót, na przykład, ale już nie będzie jeden dzień, a 3 dni. Zatem te historie powrotne są do kontroli, żeby one nie były później długofalowe i nie pozwalały Wam na tutaj pozytywne funkcjonowanie. Taki właśnie oto się tutaj rysuje dla Was pierwszy tydzień maja. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do łapki w górę. Również nowe osóbki mogą zasubskrybować kanał. Dla subskrybentów jak najbardziej są tutaj niespodzianki. Dziękuję Wam ślicznie. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.